Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj litrowa C B F K, C B F tysiąc. Motocykl modelowo, rocznikowo dwa tysiące ósmy, pierwszy raz w Niemczech zarejestrowany w dwa tysiące ósmym, sprowadzony z Niemiec, druga ręka od nowości. Motocykl przepięknie utrzymany, serwisowany, bezwypadkowy, bezkolizyjny, bez śladów przewrotek i tym podobnych. Dwa oryginalne kluczyki. Słuchajcie, C B F K przejechała od nowości trzydzieści cztery tysiące osiemset dwa kilometry. Wszystko oczywiście w pełni udokumentowane. Pracuje oczywiście wzorowo, w końcu to Honda. trzydzieści cztery tysiące oryginalnego, udokumentowanego przebiegu. Wszyscy wiecie, jakie te motocykle robią przebiegi. Stówka, sto pięćdziesiąt tysięcy to jest żaden wyczyn dla tego motocykla. Motocykl zakupiony przeze mnie z domu bezpośrednio od prywatnego drugiego właściciela. Pełna opcja serwisowa, faktury, badania T I F. Wszystko jest dostępne do tego motocykla. Motocykl cały w fabrycznym malowaniu. Nigdy się nie przewrócił, nigdy nic nie pękło. Słuchajcie, nawet tutaj te newralgiczne punkty C B F-ki. Wszystko się zachowało w oryginale. Tarcze hamulcowe oryginał. Stan nominalny, zero jakiegokolwiek zużycia, totalnie. Klocki hamulcowe jakieś trzydzieści procent. Opona przód fabrycznie nowa z sypkami. D O T dwa tysiące dwudziesty trzeci. W zeszłym roku motocykl po serwisie, oleje, opony, akumulator. Spójrzcie tutaj na chłodnicę, kolektory. Także słuchajcie, przepiękna C B F A. Nic tutaj nie było, że tak powiem, powtórnie odświeżane, malowane. Gdzieś na setach malutkie zadrapania. Normalnie stara-, nie staraliśmy się tutaj tego w żaden sposób zaczarować. Na śrubach fabryczne cechy żółte, obicia kanap fabryczne, klucze serwisowe, instrukcja obsługi, zbiornik w środku czysty jak łza, bez korozji, najmniejszej nawet. Słuchajcie, C B F K wygląda i pracuje naprawdę pięknie. Wydechy oryginał, tylna opona. Słuchajcie, poprzedni właściciel ją wymienił nową w dwa tysiące dwudziestym roku. Przejechał około osiemset kilometrów. Potem motocykl znowu trafił do serwisu dwa tysiące dwudziestym trzecim. Wymieniono przednią nową oponę, klocki hamulcowe, to śmiało połowa ponad, tarcza tylna, wymiar nominalny. Bardzo ładne tu obręcze, nieporysowane. Akcesoryjny stelaż, kufer centralny Givi, czterdziestka szóstka.
Także przepiękna C B F tysiąc, jeżeli ktoś szuka, to zapraszam. Napęd w doskonałej kondycji. Na początku naciągu, też tam bodajże jest faktura na jego wymianę. Nic tutaj nie odchodzi. Opona tylna z cypkami, dziewiętnasty dot. Spójrzcie, jak pan jeździł, tylko po prostych zakrętów ta C B F-ka chyba nie widziała. Gumy podnóżków, dźwignia, wszystko tutaj oryginał. Dekiel alternatora, ładowanie, wszystko w normie, sprawdzone. Także przepiękna litrowa C B F-ka. Zapraszam do zakupu. Bezkolizyjna, bezwypadkowa, garażowana, bez korozji, bez śladów przewrotek, jakichkolwiek, nawet parkingówek. Turystyczna szyba M R A. Spójrzcie tutaj na chłodnicę. Kolektory w ładnym stanie. Jeżeli ktoś ma ochotę autosolem się pobawić, to można je zrobić sobie na lustro, ale po piętnastu minutach będzie to samo. Także tarcze nominał, będziecie mieli je na zdjęciach pod filmem. Opona dwa tysiące dwadzieścia trzy, niejeżdżona praktycznie. Także serdecznie zapraszam na motocykl faktura V A T marża. Motocykl na życzenie dostarczamy w dowolne miejsce w Polsce, siedemset złotych. Przy mniejszych odległościach oczywiście dużo mniejszych. Cena jeszcze do uzgodnienia, ale generalnie współpracujemy z firmą, która nam te motocykle rozwozi po Polsce. Przygotowany do rejestracji, kupujący zwolniony z opłaty skarbowej. Na motocykle nie ma, przypominam już po raz kolejny, żadnych dodatkowych opłat, akcyz urzędów skarbowych. Jesteście Państwo zwolnieni z opłaty skarbowej. Zostaje tylko wizyta w Wydziale Komunikacji, sto dwadzieścia dwa złote. Ubezpieczamy O C i śmigamy. Żadnych nakładów finansowych C B F nie potrzebuje. Zapala na dotyk. Ważna rzecz, żeby poczekać w C B F C, aż się pompa paliwa zatrzyma i wtedy strzał. Motocykl chodzi. Płyny hamulcowe wymienione też, sprzęgłowy. Także zapraszam do zakupu. Pozdrawiam. W razie pytań proszę dzwonić, proszę pisać. Do zobaczenia, do usłyszenia.